To jest ten dzień, w którym bierzesz tylko zwycięstwo. To jest ten dzień, dziś porażka to jest przekleństwo. To jest ten dzień, to jest właśnie twój wieczór, gdy zrobisz swoje przeciwnością losu na przekór. To jest ten dzień, w którym bierzesz tylko zwycięstwo. To jest ten dzień, dziś porażka to jest przekleństwo. To jest ten dzień, to jest właśnie twój wieczór, gdy zrobisz swoje przeciwnością losu na przekór. Dziś jesteś sam, musisz liczyć tylko na siebie. W tej walce jak w życiu pilnujesz, by nie być pierwszy na glebie. Ciebie obchodzi tutaj tylko zwycięstwo. Wiesz, że będzie ciężko, wiesz co twoje, narzucaj tempo.